Siły wojskowe Hordy Półksiężyca. Horda Półksiężyca to prawdziwi nomadzi. Ich społeczeństwo składa się z wędrownych miast, przemierzających zniszczone ziemię na grzbietach ogromnych zwierząt. Te potężne bestie o grzbietach twardych jak skała mogą unieść całe wioski i prowadzić je przez równiny chaosu Bliskiego Wschodu. Początki hordy sięgają czasów sprzed upadku, do wizji pierwszego proroka. To właśnie prorocy są spoiwem społeczeństwa. Ich wizje wskazują klanom szlaki do wody i pożywienia, a w czasie wojny modlitwy i błogosławieństwa inspirują wojowników. Jednak życie proroka to ciężkie brzemię. Wielu kończy w szaleństwie lub katatonii. Ich dar pozwala jednak hordzie zachować fragmenty wiedzy sprzed zagłady. Horda Półksiężyca to jedno z najbardziej barwnie ubranych nowych plemion. Ślady ich arabskich korzeni widoczne są w architekturze i zdobieniach. Dolna połowa twarzy ich mieszkańców jest zawsze zakryta maską oddechową, a w otwartej przestrzeni noszą bogato zdobione płaszcze. Przed bitwą dodają naramienniki i wycinają w skórze błogosławieństwa proroka. Siły zbrojne Hordy Półksiężyca. Żołnierze braterskiej więzi. Podstawowa piechota hordy o wysokiej śmiertelności. Ich zadaniem jest ochrona kawalerii przed atakami naziemnymi. Oddaliby życie za towarzyszy. Piechota dżihadu. Fanatyczni wojownicy, ślepo wierzący w słowa proroków. Walczą do ostatniego tchu, nie okazując strachu. Męczennicy. Specjalnie szkoleni do samobójczych ataków na wrogie bestie. Dzięki harpunom podciągają się pod brzuch potwora, gdzie przytwierdzają i detonują ładunki wybuchowe. Opłakiwani. Ci, którzy przewidzieli własną śmierć i dlatego się jej nie boją. Wybrani spośród najlepszych wojowników stanowią elitarną, choć nieliczną siłę kluczową do zwycięstwa hordy. Straż Chana. Elitarna gwardia Chana, szkolna od dzieciństwa, mająca jeden cel – ochrona władcy, często wysyłana na najtrudniejsze misje. Prorocy. Jedni z najbardziej szanowanych członków hordy Półksiężyca, niezbędni podczas każdej operacji wojskowej. Bohaterowie mamutów, najpotężniejsi wojownicy hordy Półksiężyca, szarżujący do bitwy na grzbietach gigantycznych mamutów zaćmienia.